Trzywyrazowy ciąg jest geometryczny. Na tej podstawie mamy obliczyć, ile wynosi nam liczba a. Zapisałem tutaj potrzebny wzór przydatny, który nam się przyda przy tym rozwiązaniu tego zadania. Ten wzór znajdziemy w karcie wzorów. Na czym on polega? Że jeśli podniesiemy środkowy wyraz ciągu geometrycznego, jeśli mamy trzy wyrazowy ciąg dowolny, to nie muszą być pierwsze trzy, mogą być trzy kolejne na przykład, występujące, nie wiem, powiedzmy dwudziesty, dwudziesty pierwszy, dwudziesty drugi, to na spokojnie, jeśli podniesiemy środkowe i wymnożymy w tej sytuacji lewa, lewego sąsiada i prawego, to w tej sytuacji równanie będzie spełnione. I możemy na tej podstawie obliczyć wartości niewiadomej. No i my tak samo też w tej sytuacji tak zrobimy, czyli środkowy nasz wyraz ciągu to będzie wartość wynosząca nam dwanaście. I ja tą dwunastkę zapisuję, czyli to jest wartość dwanaście do potęgi drugiej, to nam się równa lewy sąsiad po, le po lewej stronie, czyli mamy jeden odjąć dwa a, to jest w nawiasie cała wartość, razy czterdzieści osiem. Wedle tego wzoru podnosimy teraz to do potęgi drugiej, czyli sto czterdzieści cztery jest równe, przemnażamy to przez nawias, czyli mamy czterdzieści osiem, odjąć dwa razy a, czyli mamy ile jeszcze razy czterdzieści osiem, czyli mamy w tej sytuacji wartość wynoszącą nam dziewięćdziesiąt sześć a. No i teraz przenosząc na drugą stronę otrzymamy wartość wynoszącą nam sto czterdzieści cztery odjąć czterdzieści osiem, czyli będziemy mieć wartość wynoszącą nam dokładnie dziewięćdziesiąt sześć, to nam się równa minus dziewięćdziesiąt sześć a, no i dzieląc to przez wartość minus dziewięćdziesiąt sześć otrzymamy, że a jest równe po prostu wartość minus jeden. I taką też odpowiedź znajdziemy w podpunkcie A, to będzie nasza odpowiedź do tego zadania.